Siemanko, ja jestem Graj z Rudym, a dzisiaj zagramy sobie w grę Game Dev Tycoon. Pokażę, bo weszła na nowa gra, ponieważ już grałem w to i przeczytajmy sobie, co nam autorzy mają do powiedzenia. Witamy w Game Dev Tycoon. W tym symulatorze biznesu zostałeś przeniesiony w czasie, aby założyć własną firmę deweloperską już na początku rewolucji komputerów osobistych. Zbuduj wymarzone przedsiębiorstwo, twórz bestsellery, zyskuj fanów i stań się liderem na rynku. Zanim rozpoczniesz zabawę, musisz wymyślić nazwę dla swojej firmy. Więc nasza firma będzie się nazywała Rudy Games, a my będziemy się nazywać, no nazwijmy się Adam. No to jak Rudy Games, no to będziemy Rudzi. Oczywiście z taką brudką. Tutaj na zdjęciu widać, nie wiem, czy wy widzicie, ale jak się przyjrzycie, to widać, że jest taka mała brudka. I jakiś sweter sobie weźmiemy, no to ja wezmę sobie taki zielony sweterek. Tutaj mamy jeszcze dodatkowo w tę opcję. Może tryb piracki zmniejsza sprzedaż waszej gry, grozi bankructwem. Możecie opracować ochronę. No. Trybu pirackiego nie mamy. Długość gry 35 lat. To jest zalecone i zalecone, więc tego nie zmieniamy. I kontynuuj. Tak, już grałem. Odblokować podpowiedzi. No dobrze, będziemy mieli od razu podpowiedzi. Oczywiście gierka jest za pieniądze, ale w opisie się mogę wam dać aplikację, dzięki której możecie ściągnąć tą grę za darmo. Jeżeli oczywiście chcecie. To dam w komentarzu, ale musicie mi napisać, czy chcecie. No i oczywiście musimy stworzyć najpierw grę. Jakie mamy? Szkoła, polowanie. O, szkoła. Ja dzięki szkole byłem taki dobry, miała same dziesiątki. Możecie mi nie wierzyć, ale naprawdę. Baldi. I teraz PC. Bo na G64 ja nie robię. Robimy Baldi. Jak widzicie, mamy takie podpowiedzi, czyli plusiki i minusiki. Jeżeli minus, to jest to nieważne, a jeżeli plus, to jest to ważne.
Jeżeli... <laughs> Dobrze. I trzeba tutaj podejmować różne decyzje. Jeżeli jeszcze nie macie podpowiedzi, to musicie sami myśleć, ale możecie patrzeć, jak mniej więcej ja to ustawiam. Ja robię teraz symulację, więc... Bo to jest symulacja, bo są różne typy gier oczywiście. Nie musicie robić tylko symulacji. Możecie robić też akcja, strategia, tylko od was zależy. Ale ja bym bardzo chciał, żebyśmy mieli taki temat jak wirtualne zwierzę. Zrobię My Talking Tom. Oczywiście fajna gierka, My Talking Tom 2 zrobię. Naprawdę fajna gierka, polecam. Nowy temat, nowe połączenie. Patrzcie, wszystko z poziomu pierwszego. O, i teraz pojawią nam się recenzje, ale najpierw każę już Adamowi robić to. O Baldim. Pierwsze recenzje gry Baldi. Patrzcie, jakie recenzje. 7. 8. 8. No, nasza pierwsza gierka naprawdę dobrze się przyjęła. Pierwsza premiera gry. Nowy deweloper w branży Rudy Games właśnie wydał swoją pierwszą produkcję. Gra Baldi zebrała pozytywne oceny. Po tak dobrym starcie firma Rudy Games może szybko zyskać nowych fanów. Patrzcie. Oj. W pierwszym tygodniu 4830. I mamy już 28 fanów. I raport o grze. Dialogi. W tego typu grze to mało ważny czynnik. I patrzcie, ile mamy już pieniędzy. W prawym górnym rogu. O! 10 tysięcy egzemplarzy, pierwsza gra. Wow! Dobra, w prawym górnym rogu mamy najwyżej jest czas. Jest rok, miesiąc i tydzień. Nie ma dnia. Zyski dostajemy co tydzień. Dlatego musimy jeszcze co miesiąc płacić 8 tysięcy, ale mamy już później, dobrze, później mamy fanów i mamy ich już 113. A później są pieniądze, ze których mamy 153 tysiące. Dobrze. Mamy też punkty. Pokażę wam w grze wszystkie, ale najpierw nowy temat. Co my mamy? Detektyw, chirurgia, tajemnice i postapo. To jeszcze nie, to później. Stwórz nową grę. Wybieramy temat, tym razem kosmos. Kosmos, symulator, platforma PC. I zróbmy Battlefield 2. Po prostu to tak mi przyszło do głowy. Ok. Grafika 2DV1. Tekstowa jak zrobię, to nie wiem jaka. Najnowsze badania na rynku sugerują, że G64 sprzedaje się lepiej niż inne komputery osobiste. Niska cena, lepsza dostępność i możliwość dostosowania konfiguracji sprzętowej sprawiły, że konsumenci preferują właśnie tę platformę. Według ekspertów rywalizacja wśród producentów sprzętu została już rozstrzygnięta. Dobra, tutaj oczywiście zostawię sobie takie jak mam, dlatego że to też jest symulacja. No. A tam też była symulacja, ale to jest inny temat. O, i mam dla was radę, jakbyście pierwszy raz to grali, to jak zrobicie jedną grę i ona będzie hitem, to nie róbcie od razu takiego samego tematu, takiej samej gry, bo wtedy fanom to się nie spodoba i nie będą jej kupować. Zakończ. Battlefield 2. Dobra. Patrzcie, jak tu mamy poziomy. Dobra. I co to będzie? Okej. Krążą plotki, jakby japońska firma Nintendo miała w planach produkcję własnej konsoli. Nintendo zasłynęło z szerokiej znanej gry pod tytułem Donkey Kong. Oczywiście wielu ekspertów sądzi, że konsola japońskiej firmy nie odniesie sukcesu na światowym rynku, ale mimo to nie możemy się doczekać, by zobaczyć, co Nintendo nam zaprezentuje. Ja już wiem, jaka to będzie konsola, bo już to grałem, ale nie chcę wam spoilerować nic. <gasps> Patrzcie! 9, 9, 7, 7. Ojeju. Widzicie, jak... Patrzcie, jak to teraz się będzie sprzedawać. 7000 w tydzień. No. Jak tu się nie cieszyć? Dobra. Raport. Kosmos, symulacja, wspaniałe połączenie. Projekt świata w tego typu grze to niezbyt ważny czynnik. To oczywiście w tej grze, ale gdybyście na przykład mieli, że chcecie zrobić, żeby to było takie, że możesz latać po otwartym świecie, wszędzie, no to niestety to musicie mieć co innego, bo też są silniki. O! Dziś Nintendo potwierdziło krążące od jakiegoś czasu pogłoski i ogłosiło, że na początku przyszłego roku wypuści na rynek nową konsolę o nazwie TES. Konsola obsługuje gry na kartridżach oraz posiada niepowtarzalny kontroler. Mi się to kojarzy z Nintendo Switch. Tak, bardzo mi się to kojarzy z tym.
A wam z czym się kojarzą te platformy? Napiszcie w komentarzach. Gra Battlefield 2 została już wycofana ze sprzedaży. Sprzedano egzemplarze prawie 20 tysięcy i zarobione pieniądze 137 tysięcy. A jak wyprodukujemy taką mega fajną gierkę, to wtedy będzie tak dobrze. Dobra, teraz weźmiemy sobie chirurgia, żeby mieć następny temat do odblokowania, bo przecież coś trzeba robić. Bo mamy tylko 4 tematy i tak byśmy robili w kółko to samo. A bo trzeba jeszcze badania mamy. Chirurgia. Ale jaki jeszcze mamy temat teraz do zbadania? Obcy. Tak. Obcy. Ja już robiłem z obcych gierkę. I to będzie bezmózga strzelanka. Oj tak. Napiszcie w komentarzach, jakie gry w tej gierce mam robić. Napiszcie w komentarzach. Bo to będzie seria. Tak. To już mam pewne. Zrobimy obcy, gatunek akcja. I to będzie bez mózga. Tylko że tutaj zamiast tego O powinno być U zamknięte. Bez mózga. Oj. Strzelanka. Okej. Wybierz platformę, oczywiście PC. Dalej. Rozpocznij produkcję. Dajcie zbadać nowy temat obcy. Tak. Robimy bezmózgą strzelankę. Jakaś opowieść musi być, jakieś zadania. Silnik trochę zmniejszymy. Okej. Powinno być dobrze. Patrzcie, dopiero pierwszy błąd. Ha! No w sumie. Kiedyś zrobiłem tak, że miałem 40 punktów tych, 40 punktów designu, czyli tych, a no właśnie te punkty. To pierwsze, co mam jedynkę, to są błędy. Tam, gdzie mam piątkę, to jest design, czyli jak to wygląda graficznie. Tam, gdzie jest 4, to jest punkty technologii, czyli jak to jest zrobione, żeby to działało technologicznie. A te ostatnie, z których mam 29, to punkty badań, za które możemy badać różne rzeczy.
Dać różne rzeczy, a później jeszcze są szkolenia. Dobrze. Jakieś dialogi muszą być. Sztuczna inteligencja i projekt poziomów też. Dobra. Robimy to. O, i dzisiaj wychodzi test. Dzieło firmy Nivento. Piszcie w komentarzach właśnie. O, i piszcie w komentarzach gierki, które mógłbym nagrywać oczywiście. No bo Clash Royale już nie nagrywamy. YouTube, Idle Tuber Empire też nie. Tylko dlatego, że jakby to powiedzieć? Dlatego, że są inne gierki, które znam. I jakbyście widzieli tą gierkę już u Czokleta, to właśnie on jest moją inspiracją i od niego się inspiruję. Dobra. Koniec. Nowy rekord designu. Za niedługo. O! Poziom drugi. Yeah!
Nie będzie.
Dobrze. Jakbyście słyszeli odgłosy w tle, to mój młodszy braciszek. Okej, ukazały się pierwsze recenzje gry Bezmózga Strzelanka. O, patrzcie, 9. Opcja, akcja, wspaniałe połączenie. Jedna z najlepszych. Przyjemna. I dobra gra. Takie same ocenki jak poprzednio. Ale sprzedaje się gorzej. O, teraz trochę szybciej. O, i zlecenia! Cześć! Właśnie ukończyłem grę Bezmózga Strzelanka i muszę przyznać, że bardzo podoba mi się twoja robota. Zajmuję się załatwianiem podwykonawców dla różnych firm. Przydałyby nam się twoje umiejętności. Jeśli kiedykolwiek będzie u ciebie krucho z gotówką, daj znać, a zobaczę, czy mam dla ciebie jakieś zlecenie. Jason. I patrzcie. Teraz jak zrobię raport. Chwileczka. Dobra. Przeczytajmy sobie raport. Grafika w tego typu grze to bardzo ważny czynnik. Znajdź zlecenie mamy, czyli zlecenia. Oczywiście mamy tutaj ile tygodni możemy to zrobić, jak mamy tutaj określony czas, ile musi być punktów tutaj. I oczywiście jak nam się uda, to dostajemy pieniądze, a jak nam się uda, no to musimy zapłacić.
Ale to później. Ranking 32 na liście bestsellerów. Dobra, badania. Kurczę, jeszcze nie możemy własnego silnika, dlatego weźmiemy sobie nowy temat. Wirtualny zwierzak! Tak! To co chciałem! Zrobimy My Talking Tom 2. Tak. Piszcie w komentarzu. I jeżeli chcecie mi napisać w komentarzu, jaką grę mam w tej gierce zrobić, to musicie napisać, jak będzie się nazywała, jaki będzie temat i oczywiście jaki będzie to. Nie temat, tylko jak to się nazywało? Chwila, zaraz sprawdzę. <laughs> Gatunek. Okej. Robimy My Talking Tom 2. Symulacja. Jak ja to zrobiłem. Oj, nie tylko. Talking Tom 2. Okej. Platforma. Zrobić to na TES? Jak myślicie? Tak, robimy to na TES. Rozpoczynamy produkcję. Minus 40 tysięcy już 120 tysięcy wydaliśmy na tą grę. Dobra, teraz musimy znowu trochę pozmieniać, bo to jest symulator. Ale patrzcie, jak nam punkciki teraz poleciały. O, dialogi nie są ważne. Jak nie znacie gierki My Talking Tom, jak to możliwe? To polecam sobie ją obczaić, bo jest bardzo fajna. Outfit 7 ją zrobiło. O, wypuszczona niedawno na rynek konsola TES firmy Nintendo okazała się wielkim sukcesem. Liczba sprzedanych egzemplarzy przekroczyła oczekiwania. Jeden z klientów powiedział: uwielbiam gry na konsolę TES, a granie przy użyciu kontrolera jest o wiele przyjemniejsze niż za pomocą klawiatury. No to pierwsza nasza gra na tą konsolę. Proszę bardzo. Dobrze, poczekajmy jeszcze na jakieś punkciki, żeby ta gra była mega dobra. Bo chcemy, żeby ta gra była hitem. Ojć, błąd, ale tak, usuń go. Dobrze. Dobra, i mamy poziom drugi naszego chłopka. Jak zrobimy jakąś bardzo dobrą gierkę, to będziemy i zarobimy milion, to przejdziemy do następnego biura. O nie, to nie będzie zbyt dobre. 6, 6, 6 i 7.
No. Ale sprzedaje się dobrze. Prawie 10 tysięcy w jednym tygodniu. No. A później już nie. Ale to chyba dlatego, że wyszło to na Nintendo, na grę, na test. Wirtualny zwierzak, symulacja, wspaniałe połączenie, dźwięk w tego typu grze to bardzo ważny czynnik. Okej. O! Nasze badania pokazują, że coraz większa różnorodność urządzeń grania kreuje rynek pod bardziej zróżnicowane gry. Niektóre platformy są bardziej popularne wśród młodszych graczy, podczas gdy inne skierowane są do nieco starszych odbiorców. Coraz więcej twórców gier wkracza na rynek, więc można więc oczekiwać, że skierują swoje dzieła do określonych grup wiekowych, co zwiększy szanse na sukces ich produkcji. Czyli możemy grupę docelową! Tak! A grupa docelowa jest bardzo fajna, chociaż grupa docelowa czy silnik? Grupa docelowa najpierw. Przypomnienie o silniku. Nie zapomnij o tworzeniu własnych silników menu działania. Dzięki nim znacznie ulepszysz swoje gry. Silniki możesz stworzyć dopiero po przeprowadzeniu odpowiednich badań. No wiem, że musimy to zrobić. <gasps> 27 tysięcy sztuk! Wow! I mamy grupę docelową. Zrobimy sobie jeszcze jakiś temat. Zbrodnia. I mamy, i będzie dorośli. O, jak dobrze. Ślad za ogromnym sukcesem konsoli TES pojawiły się pogłoski, że Vena, kolejne japońskie przedsiębiorstwo, planuje wypuszczenie na rynek własnej konsoli do gier. Co to mają z tą Japonią? Japonia to jest bardzo dobre państwo. Gra My Talking Tom 2 została już wycofana ze sprzedaży. Sprzedane egzemplarze 27 498. Zarobione pieniądze 1902 535. No to bardzo dużo. Historia gry. No najlepsze ocenki miało Battlefield 2 i Bezmózga Strzelanka. Ale najwięcej zarobiliśmy na My Talking Tom 2. No. Najważniejsze jest, że za żadną nie było takiego złego. A ile sprzedaliśmy sztuk? O, tutaj więcej, ale ta była lepsza w tym. O, koszty, czyli... A ile kosztów za to ponieśliśmy? Nie. A no tak, tutaj ponieśliśmy więcej kosztów.
Ale co mi tam? Przecież mamy już 271 tysięcy hajsu. No to okej. Udało się zbadać nowy temat zbrodnia. Ale tym nie. To jeszcze zrobimy w tym odcinku. Oczywiście robimy to dla dorosłych PC. Oczywiście symulator zbrodni, akcja. O tak. Dla dorosłych. I zrobimy policję. A może to nie jest symulator, ale zrobimy Police Simulator. W sumie zbrodnia, akcja, Police Simulator. Jak najbardziej. Tytuł to moglibyśmy mieć nawet gra, ale nieważne. Dobra, silnik, rozgrywka. Jakaś opowieści muszą być w końcu i zadania podczas akcji, bo to jest no. O, zapytanie. Cześć, jestem Steve O'Connor, reporter z Planet GG. Krążą pogłoski, że twoja firma pracuje nad grą dla dorosłych graczy. Moglibyśmy się umówić na wywiad? Udziel wywiadu. Świetnie, dziękujemy za poświęcony czas. Dalej. Wywiad opublikujemy w przyszłym tygodniu. Czyli teraz gdzieś powinien się pojawić. O i tak. Planet GG opublikowało niedawno wywiad z przedsiębiorstwem Rudy Games. Firma potwierdziła, że pracuje nad pierwszą grą skierowaną dla dorosłych graczy. Adam, właściciel i dyrektor generalny firmy Rudy Games, powiedział: uważamy, że gracze szukają tytułów z treściami dla dorosłych. Jesteśmy gotowi podjąć ryzyko i im takie gry zaoferować. Wielu ekspertów z branży uważa, że wcześniej czy później gry dla dorosłych staną się bardziej powszechne. Ciekawi jesteśmy, jak rynek na nie zareaguje. I mamy rozgłos. Dobra, dialogi muszą być. Okej, rozgłos. Ludzie, bo był wywiad. Wena potwierdziła dzisiaj niedawne pogłoski dotyczące nowej konsoli, zapowiadając premierę Master V. Twórcy twierdzą, że Master V jest technicznie lepszy od TES firmy Nintendo. Konsola trafi do sprzedaży w ciągu kilku najbliższych miesięcy. Mamy rozgłos, czyli ludzie już mówią o tej grze. Ludzie wiedzą, czyli będzie się ona lepiej sprzedawała. Dobra. A już wiem, czemu projekt świata póki co nie jest aż taki ważny. Bo jesteśmy w 2D, a nie w 3D. Aha, mam was. Nie no. I pamiętaj. I o, kto dotrwał do tego momentu, niech napisze w komentarzach hashtag gra. Hashtag gra napiszcie. Ok?
Jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, nie oszukujcie, jeżeli przewinęliście. Okej. Dobra. I dajcie łapkę w górę pod tym filmem, jeżeli wam się spodobał. Oraz subskrypcję na moim kanale, jeżeli jesteście nowi. I powiedzcie o mnie znajomym. Tak, to jest bardzo ważne. O, 9, 7, 7 i 9. 8. Dobra. O, patrzcie, jak nam się sprzedaje. 14 tysięcy w tydzień. 100 tysięcy w tydzień. O jacie. Dzisiaj zadebiutuje konsola Master V, która jest dziełem firmy Vena. Okej. Zrobiliśmy raport. Nasza analiza rezultatów wydania gry Police Simulator została zakończona. Wyniki. Grafika w tego typu grze to bardzo ważny czynnik. Silnik w tego typu grze to też bardzo ważny czynnik. Patrzcie, jak to się sprzedaje. Police Simulator. Niedawno wypuszczona do sprzedaży konsola Master V firmy Vena zatrzęsnęła rynkiem na całym świecie. Eksperci z branży twierdzą, że konsola jest źle promowana w Ameryce Północnej, ale w innych częściach świata jej sprzedaż kwitnie. Ja jestem ciekaw. Rok mamy trzeci. To bardzo fajnie. Tak. Trzeci rok już mamy komputery. Jeju. My chyba jesteśmy zacofani, skoro w trzecim roku były już takie rzeczy. Haha. Prawda? Może zrobimy jakieś zlecenie. Debuguj program, tego nie zrobimy. Ale może biblioteka oprogramowania. Okej, spróbujmy. Dobra, teraz czas tylko technologia. Udało nam się. Świetna robota, przelejemy 12 tysięcy na twoje konto. Z tej strony Jason. Klient właśnie mi przekazał, że wypełniłeś kontrakt. Świetna robota. Zazwyczaj nowe zlecenia pojawiają się co pół roku. Jak przyjdzie odpowiednia pora, sprawdź, czy nie ma dla ciebie czegoś nowego. Dostępny jest nowy projekt badawczy gry casualowe. Ale tym chyba... A i będziemy mogli tworzyć własny silnik, ale tym zajmiemy się w kolejnym odcinku. Ja jestem Graj z Rudym, a ty jesteś widzem, więc daj suba, powiedz o mnie znajomym. Cześć, pa i na razie!